Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Sztabu Wyborczego kandydata na prezydenta Jarosława Kaczyńskiego. W dzisiejszej konferencji wezmą udział pani Elżbieta Burczkowska, prezes Naczelnej Rady Pielęgniarek i Położnych, pan minister Bog-, Bog-,
Bolesław.
Bolesław, przepraszam, Piecha, były wiceminister zdrowia w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, i pan Jacek Sałkowski, lekarz chirurg, wiceprzewodniczący sekcji zdrowia N S Z Z Solidarność. Szanowni Państwo, spotykamy się tu w związku z tym, co zostało popełnione kilka dni temu, a mianowicie trzydziestego czerwca pani minister Kopacz podpisała porozumienie z jedną z organizacji, porozumienie z Ogólnopolskim Związkiem Zawodowym Pielęgniarek i Położnych, w którym padły bardzo daleko idące deklaracje. W związku z tym chciałbym poprosić o naszych gości o zabranie głosu. Pierwszy zabierze głos pan, pan, pan Jacek Sałkowski.
Dzień dobry Państwu.
To porozumienie mamy, nie, tylko trzeba głośno mówić.
Tak?
Porozumienie mamy w tej chwili na, na monitorze. To jest porozumienie.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałbym w imieniu Związku Zawodowego Niezależnego Solidarność na wstępie wyrazić oburzenie skandaliczną i zdumiewającą nas formą prowadzenia dialogu społecznego, bo są wyznaczone jakby fora i miejsca do prowadzenia takiego dialogu na poziomie województwa W K D S-y, Wojewódzkie Komisje Dialogu Społecznego, na poziomie wyższym Komisja Trójstronna i tam trwają cały czas prace, a tutaj nagle na kilka dni przed wyborami, jak się okazuje, następuje podpisanie porozumienia, nawet nie wiem czy porozumienia, czy pewnych deklaracji z jedną grupą zawodową, która to deklaracja, porozumienie wprowadza po prostu zantagonizowane już środowisko pracowników służby zdrowia dodatkowe elementy. I to jakby chciałem powiedzieć na wstępie. Jeżeli chodzi o artykuł pięćdziesiąt dziewięć a, to z wiedzy, którą posiadamy, trwają w tej chwili w Sejmie debaty, konsultacje na temat w ogóle wyeliminowania tego artykułu, a tu nagle się okazuje, że pani minister deklaruje siedemdziesiąt pięć procent kwoty uzyskanej z czterdziestu procent potencjalnych zorganizowanych dodatkowo pieniędzy dla jednej grupy zawodowej. Więc po pierwsze, są to gruszki na wierzbie niezgodne z prawem i z konstytucją, bo tak naprawdę praktycznie może to być w wielu podmiotach kwota równa zero, bo najpierw trzeba te nadwyżki czterdzieści procent wypracować, a dopiero później je dzielić. I dzielić je, i o tym powinna pani minister wiedzieć jako lekarz, bo często podkreśla, że jest lekarzem, że to, co jest potrzebne w wykonywaniu obowiązków przez pracowników służby zdrowia, to jest spokój.
To jest po prostu spokój. Natomiast wprowadzanie takiego elementu, jak powiedziałem, niezgodnego dodatkowo jeszcze z prawem, to jest element konfliktujący i tak już w tej chwili skonfliktowane środowisko, a spokój jest potrzebny nad sprawowaniem opieki i leczeniem naszych pacjentów. I dlatego powiedziałem, że jestem tym, jesteśmy tym bardzo, ale to bardzo oburzeni i jednoznacznie to oceniamy, że jest to przy niewykorzystaniu wszystkich w tej chwili nierozwiązanych problemów pracowniczych, jest to absolutnie skandaliczna forma prowadzenia kampanii wyborczej, licząc na to, i tu się myli pani minister, bo środowisko pielęgniarskie jest bardzo środowiskiem zorientowanym i potrafi czytać, i potrafi się orientować, że trzysta tysięcy, a taką grupę liczy ta grupa zawodowa, taką ilość osób będzie głosowało pod hasłami, które nie mają żadnej mocy sprawczej. I na koniec chcę powiedzieć, że jeśli hasło wyborcze Platformy Obywatelskiej to jest zgoda buduje, to ja proponuję uczciwie i zgodnie z prawdą, żeby to było hasło podziel i rządź. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę panią Elżbietę Buczkowską o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, jestem prezesem Naczelnej Rady Pielęgniarek i Położnych i z obowiązku w obronie godności tego zawodu i w ochronie integracji tego zawodu protestuję przeciwko dawaniom przez panią minister Ewę Kopacz gwarancji bez pokrycia. Odniosę się tylko do tego porozumienia. Pierwsze, absolutnie nie gwarantuje automatycznego wzrostu płac dla pielęgniarek i położnych. Tej grupie się należy godziwe wynagradzanie. Życzę, aby tak się stało, aby polskie pielęgniarki i położne zarabiały godziwie i nie musiały wyjeżdżać. Poza tym podejmowały chęć wyboru tego zawodu. W związku z tym, że nie, tej gwarancji nie ma, wprowadzone zostały pielęgniarki i położne w Rzeczypospolitej Polskiej w błąd. Co do drugiej kwestii dotyczącej norm zatrudnienia. Jest dla mnie wielkim nieporozumieniem, że akt wykonawczy, który z góry zakłada liczbę pacjentów na jedną pielęgniarkę jak jeden do dwudziestu przy już dziś obowiązujących przepisach prawnych, których nikt nie przestrzega, na pewno doprowadzi do dalszej restrukturyzacji związanej ze zwalnianiem pielęgniarek, a nie ochrony. Polskie pielęgniarki są potrzebne dla pacjentów, szczególnie przewlekle chorych. Nie może być tak, że jedna pielęgniarka będzie opiekowała się dwudziestoma dziećmi na oddziale, na neurologii, gdzie pacjenci są z utratą przytomności. Po prostu szpitale nie będą gwarantowały bezpieczeństwa pacjentom. Pacjenci będą umierali z powikłań. Co do kwestii trzeciej. Czekamy na nowelizację ustawy o zawodach, ustawy o samorządzie zawodowym pielęgniarek i położnych.
Ten projekt, który dzisiaj przewiduje, a mamy nadzieję, że zgodnie z obietnicami on zostanie wreszcie poddany pod obrady Sejmu. Ten zapis już gwarantuje wykonywanie zawodu również paniom, które sprawują funkcję liderów w związkach zawodowych. Ale nie tylko. I mam nadzieję, że to będzie decydowała również Unia Europejska, proszę Państwa, co znaczy wykonywanie zawodu. Czy to będzie urzędnik pielęgniarka, która będzie w urzędach państwowych, samorządowych, czy wreszcie będzie to lider związku zawodowego. Także wszystko przed nami, natomiast nie życzymy sobie obietnic bez pokrycia.
Dziękuję bardzo.